Halo, siemano, z tej strony Hartman. Dzisiaj robimy challenge bałwankowy. Jak pewnie widzieliście po miniaturce mojej. I lecimy na początku na bałwanki. A później idę do garażu. <coughs> Przepraszam za mój kaszel. Ale idę do, do garażu i będę rzeźbił w drewnie ogólnie. Jak chcecie, możecie zrobić wyniki na moim Instagramie. Deloft. A challenge będzie polegał na tym, że jesteśmy bałwankiem. Chowamy się, kampimy jako bałwan. No i tak będziemy mogli mieć jedynie szarą jedną broń. Będziemy mieli może taką broń i pompę szarą. To jest jedyne, co będziemy mogli mieć, będę mógł mieć. No i tyle. Tak, co tu mówienia. Może zrobimy wina. Przepraszam, że się zachowywałem jak pięciolatek, kiedy zrobiłem tamtego wina. Okej. Okej. Wiem, gdzie są dwa bałwany. Więc tam polecimy. Od razu. Nie, to się nie poznaczy, bym musiał tam pójść. No dobra, to lecimy. Bałwany są tutaj. Aha, posterunki Mandosów jest jeden gdzieś tu. Jeden jest tu, jeden tu. Jeden tu, jeden tu. Jakby ktoś chciał wiedzieć. Tutaj, dobra. Ogarniemy niebieska wędka znowu, jak ostatnio. Dobra, ogarniemy sobie tutaj łowisko. Aha, ja łowię na bananie, dobra. O, ta broń mi się bardzo przyda. Dziękuję. Skrzynkę samo? Nie mogę. Tu są dwa bałwany. Fajnie. I tutaj, dobra. Zlutujemy sobie ten domek. I lecimy robić challenge. Dobra, mamy już bronię do challenge'u. To możemy walnąć. Te dwie bronie to jest, jedy to jest jedyna broń, jaką mogę podnieść do challenge'u. Jedyną. A reszta to musi być same leczenie. I kampienie w bałwanku.
O, bałwanek! Ale mi to się tak przyda. Ja naprawdę nie mogę się... Ten challenge nie ma... Ten challenge nie ma jak się nie udać. Po prostu nie ma. Dobra, nie. Dobra, nie ma jak się ten challenge nie udać. Lecimy tu. Tu. Gdzie strefa? Uuu. Trochę daleko. I tak trochę podejrzanie będzie taki bałwan. Siup. Bronie mam, te szare, o których mówiłem. Aptekę jedną mam, tylko potek żadnych nie mam ani spleszy. I teraz będziemy cały czas kampić w bałwanku, chyba że ktoś mnie zaatakuje. Lama! Ups. Ups. O, zakątek łowcy robi się tu. Tu będzie już nieciekawie, nieciekawie będzie. Ogarnijmy lamę, weźmiemy z niej tylko leczenie i ammo. Jeśli będzie apteka. Po to co ogarnę teraz. Na szybko. I po... Dobra. Dobra, biorę tak, ta jedna potka może dużo zmienić później. Bierzemy bałwanka. Lecimy. Bym wolał tak ominąć ten zakątek łowcy. Gram na solówie. Nagranie trwa już pięć minut, jest pięćdziesiąt osób. A na nagraniach mi bardzo dobrze idzie, może będę miał nawet wina. O, już nieciekawie, nieciekawie. Ups. O, dobra, tu pójdziemy na ten posterunek. Albo na puszczę. Ups. Dobra. Słyszałem tu jakieś strzały. Jakby rifta. Ale okej. Będzie. Kurde. Dobrze, że mam bałwany. Dobra, pa. Aj, aj, nie mogę się ruszyć. Ops, kurde, tam była choinka.
Piąteczka. Poteczka. Bałwaneczek. Nara. Ja nie mam zamiaru się bić. Do widzenia. Tak, goń mnie, tak. E, tak, jesteś z siebie dumny, że gonisz jakiegoś bałwana? No to super, no. Gratulacje, no. Jeszcze bardziej sobie odjedziemy. Dobra. Walimy bałwana. Impulsy. Nie, możemy mieć tylko leczenie i bałwany. I te dwie szare bronie. I to tyle, więcej nic nie mogę. Taki challenge. Boję się tak iść jak bałwan. Hmm, to jest normalne, że taki bałwan se stoi. O, na wieżach będzie normalnie są te dekoracje. A taki bałwan będzie się stał koło domku, no to co jest normalka. Apteka. Oż ja pierdziulu. Nie, no co ja mam tu robić? Opsyk. Oż kurde, to skąd oni mnie napierdzielają, no. No to super, tam jeden snajpi, tam drugi. Po prostu super. Oj. To można gotowo już dać jedynie. No. No za chwilę kończę, no. Ja, ale mi łatwo rozłożył wtedy. Dobra, to lecimy jak ostatnio. Albo nie, bierzemy tylko bałwana i tyle. I lecimy na zalew.
Lecimy tak jak ostatnio, bierzemy bałwana. Ile idziemy na zalew. A to ma być kampienie w bałwanie. Zobaczymy, czy ktoś jest aż taki mądry, że mnie zobaczy. Zobaczymy, gdzie dużo chłopów leci. Tam się udamy jako bałwan. Dobra, trochę ludzi, no, trochę ludzi tam poleciało na zalew. Na pewno ktoś poleciał.
Hej, zająłem trzecie miejsce.
No, mam nadzieję, że zajmiemy dobre miejsce. Ale raczej super, pompy to nie chcemy. Chcemy jedynie bałwanka. E, I... A tam, chyba oni challenge bałwanek. Zmiana zasad, nic nie mogę mieć feku oprócz bałwana. Lecimy na zalew. Zobaczymy, czy ludzie rozrobią. Czy mnie ktoś... Zobaczymy, czy ktoś mnie zabije, czy nie. On zalew dużo osób. O, Hatchman dołączył i opuścił, okej. Dziwny chłop. Dobrze wie, że nagrywam. Piękny jestem. Fajnie by było, jakby się trochę szybciej podróżowało tym gównem. Strzelają się, okej. To idziemy sobie stanąć na środku. Jako bałwan.
Potrzeba.
Ops, no i mnie już zauważyli. Dzień dobry. Aha, bo ja plecy miałem, dobra. Kilofujemy go. No, no jak mnie bie- dwóch bierze. Dzień dobry. A mogę wziąć tą aptekę? No, zero broni przecież. No nie, nie mogę się ruszyć. Jeszcze mnie trafił. No dobra. Słysz... Nie zauważyłem. No dobra. No to by było to na tyle. Do widzenia. Do widzenia, życzę do bajo.